No hej ludziska, cześć wam wszystkim, prosiaczniczki, raciczki, moje owłosione kochane, witam was bardzo serdecznie z tej strony jak zwykle Grzechu czterdzieści. Mam zaszczyt zaprezentować wam kolejny materiał na moim kanale, tym razem filmiarz informacyjny, w którym chciałbym wam przekazać informacje dotyczące modyfikacji, listy modyfikacji, z których korzystam podczas ogrywania tytułu, jakim jest Cities Skylines, czyli podczas budowy wirtualnej stolicy Grzechosławii, jaką jest Pierdziszewo. Tak się składa, że jakiś czas temu opublikowałem ową listę na moim fanpage'u na Facebooku, ale jako że tego fanpage'a nie każdy widz mojego kanału odwiedza, no to po prostu dalej męczycie mnie kawalkadą dociekań i pytań odnośnie tego, czy kiedyś przekażę wam listę owych modów, z których właśnie korzystam. Jako żeby nie wymyślać tutaj koła na nowo, po prostu przeczytam wam posta, którego opublikowałem na fanpage'u. Cytuję. Ludziska, nadejszła wielka chwila dla osób grających w Cities Skylines. Mianowicie bardzo wielu z was bezustannie prosiło mnie, abym stworzył i udostępnił wam listę wszystkich modów, z których korzystałem w serii z budowy Pierdziszewa. Przyznaję bez bicia, ociągałem się z tym jak tylko mogłem, gdyż nie miałem na to czasu, ale dzisiaj doszedłem do wniosku, że tak być dalej nie będzie. Zacisnąłem poślady i stworzyłem pakę modów od Grzecha czterdzieści. Łącznie składa się na nią ponad trzysta czterdzieści unikalnych modyfikacji do Cities Skylines, z których korzystałem i dalej będę korzystał podczas nagrywania klipów na YouTube. Nie ukrywam, że zgranie ich wszystkich oraz ich przetestowanie zajęło mi ponad dwadzieścia godzin. Serio, nie przesadzam. A wy? A wy teraz możecie mieć je wszystkie i to za sprawą jednego kliknięcia myszą. Ale do rzeczy, jak zgrać mody od grzecha? Postaram się wyjaśnić wam to najbardziej łopatologicznie, jak to tylko możliwe, aby nawet ci, co w ogóle nie ogarniają Steama, mogli się pobawić w swoją stolicę Grzechosławii. Mianowicie logujecie się na wasze własne konto Steam, następnie klikacie zakładkę Społeczność i w rozwijającej się liście wybieracie opcję Warsztat. W warsztacie Steam odnajdujecie sobie grę Cities Skylines, można to zrobić albo poprzez wpisanie odpowiedniej nazwy gry w wyszukiwarkę, albo poprzez wyszukanie alfabetyczne z listy. Kiedy już jesteście w warsztacie gry Cities Skylines, klikacie opcję Przeglądaj, a następnie z wysuwanej listy wybieracie kolekcję. Na tym etapie nie pozostało wam nic innego jak wpisać w wyszukiwarkę paka modów Pierdziszewo, ewentualnie po prostu samo słowo Pierdziszewo. Wyszukiwarka powinna odnaleźć odpowiednią paczkę, tyle tylko, że musicie to napisać poprawnie, bez żadnych literówek, najlepiej z wielkiej litery. Myślę, że wtedy powinniście to odnaleźć. Jeśli wszystko zrobiliście poprawnie, wystarczy teraz kliknąć na wyszukaną pakę i voilà, macie listę wszystkich modów, z których korzystam I będę korzystał w owej serii w przyszłości. Jeśli chcecie mieć w grze jedynie ich część, wystarczy powybierać sobie z listy modów odpowiednie z nich, które Was akurat interesują i kliknąć klawisz subskrybuj. Jeśli natomiast chcecie mieć wszystkie, klikacie ikonkę zasubskrybuj wszystkie u góry. Tyle, życzę miłej zabawy. P S. Mam nadzieję, że wybudujecie coś ciekawego, a następnie prześlecie mi kilka fotek waszych pierdziszew na fanpage kanału Grzechu czterdzieści na Facebooku. Jeśli będzie tego dostatecznie dużo, to może i zrobi się jakąś fajną kompilację na YouTube. Pamiętajcie tylko, aby zdjęcia były dobrej rozdzielczości, bo ze zbyt małych to się klipu nie zrobi. P S dwa. Dla osób, które kompletnie nie ogarniają komputera i nawet nie wiedzą, o czym mówiłem, zamieszczam w tle tego materiału całą ścieżkę poczynań, jakich musicie się podjąć, ażeby zgrać tą pakę modów. Macie pokazane łopatologicznie, co trzeba kliknąć, gdzie trzeba kliknąć, jak trzeba kliknąć. P S trzy. Weźcie pod uwagę fakt, iż dziewięćdziesiąt dziewięć procent modów działa od razu po zasubskrybowaniu, ale jest też kilka takich, które należy uruchomić w opcjach gry. P S cztery. Na koniec coś ważnego. Paka to ponad trzysta czterdzieści modyfikacji na szczegółowo wykonane obiekty w świecie gry. Jeśli zasubskrybujecie całość, to ta całość zacznie Wam się zgrywać podczas pierwszego zalogowania do gry i próby uruchomienia rozgrywki. Nie zdziwcie się, jeśli w tym momencie gra będzie się uruchamiała pół godziny lub nawet godzinę. Tych modów jest naprawdę dużo i nie zgrają się one na pstryknięcie palcem. Komputer musi każdego ściągnąć z internetu, a następnie każdego z osobna zainstalować na waszym dysku twardym. Więc radzę wejść do gry, odpalić nową rozgrywkę, a następnie zrobić sobie przerwę, załóżmy na herbatkę albo poczytanie książki. Ode mnie to tyle, trzymcie się.